Boży smutek. Uradował się niezmiernie, gdy usłyszał, jak zamykasz swej izdebki drzwi. Stęskniony wybiegł ci na spotkanie, przylgnął do twojej piersi, pragnąc pobyć z tobą, obdarować cię błogosławieństwem swym. I czekał cierpliwie na bliskość, na ciepło zaufania, kroplę wiary sączącą się z duszy twej. Lecz posmutniał, bo nie znalazł tego, o czym marzył. Zimny potok próśb i zażaleń zalał serce nade wszystko miłujące cię.